Ej, ty! Chyba pomyliłeś lokale.
<laughs> A, to nie jest bar?
Jest, tylko że dla swoich.
Wstawaj, przejdziemy się.
Ej, zostawcie go do cholery! Wi, powiedz tym dupkom, żeby nie robili afery w lokalu.
Nie mieszaj się, nie twój interes.
Słyszeliście, co powiedział Pepe? Odwalcie się.
Wypierdalaj, laska, bo jak nie, to kosa pod żebro.
Doprawdy. Ciekawe, co na to mama Wells. Co zrobi, jak zobaczy, że robicie u niej w lokalu burdę. Bo ja myślę, że wyciągnie spod lady obrzyna i rozpierdoli wam łby.
Dobra, chodź. Nie warto tego, nie kalkuluje się.
Pierdol się! Słyszysz? Co to za typiara, kurwa?
Ale co? Co się stało?
Miałeś kłopoty. Teraz już nie masz.
Cholera, sorry. Ja chyba za dużo wypiłem i... Ja pierdolę. Co za noc. Ej. Czemu mi pomogłaś?
Bo to się mogło źle dla ciebie skończyć. W ogóle mogło się skończyć.
Kurwa, co za miasto, co za ludzie. Siedzę sobie z boku, nikomu nie wadzę. A gdyby nie ty, masz. Za dobry uczynek. Resztę dostał barman.
Kręcili się przy facecie jak rekiny, które poczuły krew w wodzie. To by się źle skończyło. Dzięki za interwencję, Wi.
Żaden problem.
To co, twoje zdrowie? Za moje pieniądze.
Chętnie, polej.
Pomyślności.
Co, zmęczony?
A, wiesz, wziąłem dwie zmiany, jedna po drugiej.
Cienko z forsą. Musisz dorobić.
Nie, po prostu nie chcę wracać do domu. 10 lat po ślubie, czaisz? 10 lat i nagle okazuje się, że mam rogi. Wielkie jak u łosia, kurwa. Słuchaj, Wi, skoro wspomniałaś kasę, nie chcesz może dorobić, co? Dobrze zapłacę.
Mów dalej.
Chodzi o moją żonę, tak? Nazywa się Cynthia. Zdradza mnie, na bank to wiem. Pytanie tylko, z kim? Zżera mnie to. A ktoś taki jak ty może ustalić to w jeden wieczór.
W ogóle to skąd ta pewność, że cię zdradza?
Zacznijmy od tego, że ciągle niby zostaje w pracy po godzinach. Ale ja wiem, że to ściema. Dzwoniłem wieczorem do biura i jej nie było. No, a poza tym urodziło nam się dziecko, tak? I w ogóle nie wygląda jak ja. Inne włosy, inne oczy, rozumiesz? Kiedyś to by było łatwo sprawdzić, ale przy tej dzisiejszej technologii każdy test można oszukać.
Będę musiała wziąć twoją żonę pod obserwację, pochodzić za nią. Gdzie ją znajdę?
Pracuję tu niedaleko, dam ci zaraz adres. Znając życie, to właśnie ma przerwę na papieroska. Ciągle kurwa kopci.
To trochę za mało, żeby ją rozpoznać.
Czekaj, miała na sobie dzisiaj taką różową kurtkę, tak? I niebieską torebkę, jeśli dobrze pamiętam.
O, to kolorowo.
Zawsze lubiła się stroić. Kupowałem jej te ciuchy to na urodziny, to na rocznicę. I patrz, jak się odpłaca.
Czemu chcesz wiedzieć, z kim cię zdradza? Co za różnica?
Co za różnica? Wi, co to jest w ogóle za pytanie?
Moje. Więc odpowiedz.
Chcę mu spojrzeć w oczy. Spojrzeć w oczy i spytać, czy fajnie było ruchać cudzą żonę. Czy fajnie było rozwalić szczęśliwe małżeństwo.
Okej, niech będzie. Zrobię to.
Dzięki, Wi. Serio. To dużo dla mnie znaczy.
Podejrzana speluna, zdrada, piękna kobieta. Historia jak z groszowej powieści noirowej. Pepe zwykle wysłuchiwał żalów innych, jak to barman, ale tym razem to jemu leżało coś na wątrobie. Niewierna małżonka, problem stary jak świat, w mieście mrocznej przyszłości.
Skończyłeś? Bo przeszkadzasz.
Hackear máquinas expendedoras es robo. La multa no vale el riesgo.
Dotarłam na miejsce, szukałam kobiety w różowym płaszczu i o mrocznej przeszłości.
Przestań już.
To ona, kobieta w różu, łamaczka serc w nimbie papierosowego dymu. Ruszyłam jej śladem.
Marząc o tym, żeby narrator przestał wreszcie pierdolić mi nad uchem.
Podeszłam za blisko, spłoszyła się. Muszę uważać.
Wiem, wiem.
Kobieta rozgląda się wokół, ma coś na sumieniu, a ja mam ją na oku.
Zżygam się w końcu od tej grafomanii.
Kobieta omija bezdomnego szerokim łukiem. Nie chce, żeby jej ubrudził ubrania. Wystarczy, że ma nieczyste sumienie.
Chryste, za jakie grzechy.
Kobieta zniknęła w trzewiach niszczejącego budynku. W powietrzu unosił się smród smogu i zdrady.
W sumie może to i lepiej, że niedługo umrę. Oho.
Hej, ty! Co ty tu robisz?
Kurwa, Cynthia, mówiłem, żebyś zamknęła za sobą drzwi.
Twój mąż mnie przysłał, podejrzewa cię o zdradę.
Co?
Słusznie, jak się okazuje.
Czekaj, nie! To w ogóle nie tak. Ja mogę wszystko wytłumaczyć.
No dobra, okej, mów.
Po pierwsze, to nie jest mój kochanek, tylko Reaper. Spec od zabiegów plastycznych.
Mhm, spec. W tej dziurze.
To prawda. Miałem taki mały wypadeczek parę lat temu. Pacjent, no, rodzina pacjenta ma wciąż pretensje. Dlatego się to ukrywa.
Okej, moment, ale co z dzieckiem?
Słuchaj, ja zmieniłam swój wygląd. Drastycznie. Przeszczepiłam sobie skórę i włosy, wymieniłam oczy, ale genów nie oszukasz. Tak, nasz syn wygląda inaczej niż Pepe się spodziewał. Ale to nie dlatego, że kto inny jest ojcem. To dlatego, że ja w niczym nie przypominam starej siebie.
Ale czemu to zrobiłaś?
A jak myślisz? Bo mi się nudziło? Bo miałam za dużo pieniędzy? Każdy ma jakąś tajemnicę. Coś, o czym chciałby zapomnieć, od czego ucieka. Ja mam ich wiele. I z nikim nie mogę się nimi podzielić. Nawet z własnym mężem. Powinnam była uprzedzić Pepe, wiem, ale temat jakoś wcześniej nie wypłynął, a ta ciąża... Nie spodziewałam się. Proszę, powiedz mu. Powiedz mu, że...
Tak?
Nie wiem. Sama nie wiem, co mu powiedzieć. Że jest mi strasznie przykro. Że życie pisze pojebane scenariusze. Idź już.
Cholera. Co do tego ostatniego, to ma rację.
Robota wykonana. Śledziłam twoją żonę. Poszła do jakiejś meliny, w środku czekał na nią mężczyzna.
Wiedziałem. I co dalej?
Właśnie nic nie wiesz. Ona cię nie zdradziła, no przynajmniej nie w ten sposób, o którym myślisz.
Co? Ale jak?
Była u Reapera na przeglądzie. A przeszczep skóry, włosów, oczu, wszystko wymieniła. Część po części.
Więc mój syn? To dlatego?
Dlatego.
Ja pierdolę. Jak można ukrywać coś takiego przed własnym mężem? I to przez 10 lat? Nie, żeby kolor jej skóry miał jakieś znaczenie, ale jak mam jej teraz zaufać? No jak, Wi?
Pepe, tak. Cynthia coś przed tobą ukrywa. Tak, okłamała cię, ale ona cię kocha. Wiesz, ile to jest warte w tym jebanym mieście? Jakie to rzadkie. Zapomnij o tej sprawie, po prostu.
Tak. Nie, no masz rację. A, dzięki za wszystko. To dla ciebie. W ramach wdzięczności.
Trzymaj się, Pepe.
Zrobiło się cicho, wokół było słychać tylko szum miasta. Pora odpocząć, pomyślałam. Pora się napić.
O, to. Wreszcie powiedziałeś coś z sensem.